Witam bardzo serdecznie w dzisiejszym wywiadzie. Dzisiaj ze mną Filip Put. Cześć Filip.
Cześć, witam serdecznie. Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję, że przyszedłeś. Masz pewnie napięty grafik, także dziękuję, że poświęciłeś nam czas. Zacznijmy może od takiego pytania rozgrzewkowego. Jak to się u Ciebie zaczęło z tą koszykówką?
Wiesz co, mój tata grał w koszykówkę, także tutaj nie zaskoczę może i gdzieś tam chodziłem za, za, za dzieciaka na jego mecze, oglądałem i, i zawsze chciałem jak najszybciej zacząć, ale no niestety te, ja to już bym chciał w pierwszej klasie szkoły podstawowej gdzieś, gdzieś e, zacząć trenować tę koszykówkę, jednak e, w Tarnowie sekcje dopiero się otwierały tak naprawdę gdzieś w okolicach czwartej, piątej klasy. No i tam automatycznie, że jak mój rocznik rozpoczął e, treningi, były, był ten pierwszy nabór, także poszedłem i do, do klubu Unii Tarnów i, i do trenera Jarosława Mosia i tam można powiedzieć zacząłem swoją przygodę z koszykówką.
Mhm, dobrze. Zaczęło się od wspomnień, a teraz opowiedz nam może, jak ta Twoja kariera wyglądała. To jest bardziej dla Ciebie takie doświadczenie życiowe, czy to jest taka droga, która jednak była ciężka i musiałeś na to dużo pracować?
Na pewno dużo pracy yy, trzeba było wykonać, żeby znaleźć się w miejscu, w którym yy, aktualnie jestem. Yy, trzeba było podjąć pewne ciężkie decyzje. No na pewno pierwszą taką ciężką decyzją był wyjazd z Tarnowa i, i to w wieku szesnastu lat gdzieś tam już troszeczkę sportowo doszło do mnie, że w Tarnowie mogę nic więcej nie uzyskać i, i to był ten moment, żeby wyjechać i też nie było, to nie było też blisko, bo to był wyjazd aż do Sopotu, do Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Sopocie, wtedy na drugą liceum, także no to taka pierwsza ciężka decyzja, ale, ale ta decyzja otworzyła mi teraz to, to co teraz mam i, i, i można powiedzieć, że trochę tych klubów zwiedziłem na każdym poziomie od drugiej, pierwszej ligi po, bo teraz przede mną dziesiąty sezon w Ekstraklasie, także długa już ta podróż, ale no przede wszystkim jestem bardzo zadowolony, że, że postanowiłem, postanowiłem zrobić ten pierwszy krok, który dał mi teraz możliwości gry w koszykówkę na tym poziomie.
I grasz teraz w koszykarskiej Ekstraklasie. Wcześniej byłeś jeszcze w Zielonej Górze,
Tak, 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 zgadza się.
więc Twoja kariera przeszła przez kilka miejscowości.
Dokładnie, no tak na szybko wymieniając, wyjeżdżając do Sopotu, do Szkoły Mistrzostwa Sportowego, spędzając tam dwa lata, później jeszcze rok w Gdyni w drugiej lidze u, u trenera Rafała Knapa i, i, i to był mój koniec z, drugo, z drugoligowymi rozgrywkami. Gdzieś tam na tyle dobrze się pokazałem, że, że kluby pierwszoligowe zaczęły pytać, zaczęły dzwonić i to się powiązało z tym, że podpisałem trzyletni kontrakt w, w Zniczu Basket Pruszków. Także przeniosłem się wtedy do, w okolice Warszawy, trzy lata w Pruszkowie. No i automatycznie też po tych trzech latach bardzo chciałem trafić już do Ekstraklasy. Uważałem, że to jest najlepszy moment na, na ten ruch i, i trafiam do, do ekstraklasowego klubu Asseco Gdynia. Spędzam tam dwa lata, później rok w Krośnie, rok w Dąbrowie Górniczej, rok po Dąbrowie Górniczej, rok w Zielonej Górze, dwa lata w Gliwicach i aktualnie skończyłem dwuletni kontrakt w Lublinie. I przede mną kolejne dwa lata w Lublinie, bo podpisałem, przedłużyłem kontrakt na kolejne dwa sezony.
A jak to u Ciebie może wygląda też w tym życiu prywatnym? To jest tak, że poświęcasz temu sportowi sto procent swojego czasu, czy jednak masz tam gdzieś miejsce, żeby wylecieć na jakieś wakacje, spotkać się z rodziną może?
To znaczy też zależy od sezonu. Teraz wyjątkowo długi sezon, bo udało nam się rozegrać bardzo dużo spotkań. Graliśmy w finałach, siedem, siedem spotkań w tych finałach, także tak naprawdę do dwudziestego drugiego czerwca to jest mój chyba najdłuższy sezon w karierze. A, ale jest zawsze ten, te parę tygodni i tego luzu, tego odpoczynku i staram się go jak najwięcej spędzić czasu z moją rodziną, nie oszukuję się, bo, bo, bo gdzieś tam moja siedemnastomiesięczna córka gdzieś w sezonie trochę takich zaniedbań z racji, że wyjeżdżałem na bardzo długo i, i nie mogłem spędzać z nią tyle czasu, ile bym chciał, ile bym potrzebował. Także teraz te, ten czas tak naprawdę dla niej, trochę to chcę powiązać z jakimiś małymi wakacjami, także trochę jeździmy z żoną, zwiedzamy. I tak samo na, na, na wizytę tutaj na przykład w Tarnowie, z miejsca, z którego jestem, udało się przyjechać na cztery pięć dni i, i, i też odwiedzić tutaj znajomych i rodzinę, także staram się tak to wszystko, ten czas zagospodarować, żeby znaleźć troszeczkę czasu dla wszystkiego, trochę dla swojego odpoczynku, ale też yy, znajdujemy się, gdzie się znajdujemy, bo też muszę cały czas być w formie i, i, i nie, nie można sobie miesiąc leżeć na kanapie i nic nie robić, bo, bo to był strzał w kolano.
Dokładnie, trening czyni mistrza, więc dzisiaj jesteśmy akurat na siłowni. Powiedz mi, co Ci sprawia taką największą frajdę z tej koszykówki, bo już jednak przeżyłeś trochę tego, masz za sobą trochę meczy. Co możesz powiedzieć, że jest taką najlepszą, najciekawszą rzeczą dla Ciebie, a co z kolei sprawia Ci trochę trudności?
To znaczy największą frajdą jest to, że każdy gdzieś tam ma swój wymarzony zawód i, i moim wymarzonym zawodem było bycie koszykarzem. Może to dla nie, niektórych zabrzmi dziwnie, bo, bo ktoś sobie może powiedzieć, jak koszykarzem, że są zupełnie inne zawody, ale, ale to jest to, co mi zawsze sprawiało przyjemność i, i cieszę się, że mogę właśnie się temu poświęcić na sto procent, że nie muszę sobie gdzieś tam głowy zawracać inną pracą czy czymśkolwiek i, i, i póki jest to zdrowie i póki jest ten poziom sportowy, który, który w jakimś stopniu jest, to, to bardzo się cieszę, że mogę to, to robić i, i, i zarabiać z tego pieniądze i to mi sprawia bardzo dużą przyjemność. Oczywiście już wiele przeżyć z koszykówką są trochę takie od, odnośnie tej, tych trudności, ale też do fajn-, jeszcze nawiążę do tych fajnych rzeczy, bo wiele dużo znajomości poznałem, bo tak jak wcześniej wymieniłem, trochę tych klubów w Polsce pozwiedzałem, wszędzie tak naprawdę dziesięć do dwunastu nowych zawodników, nie tylko Polaków, ale, no, ale no z całego świata, z całego świata nie ma co ukrywać, także te, te znajomości naprawdę niektóre zostały, na których mi też bardzo mocno zależy i, i to jest ta fajna rzecz. No a z trudnością to, to, to można od razu to obrócić w drugą stronę, że no to się liczy z tymi wyjazdami. Ja nie mogłem zostać w Tarnowie, żeby grać na poziomie, bo nie było gdzie, więc no to już te pierwsze decyzje wyjazdowe i to nigdy nie jest łatwe. Na początku okej, może jeździłem sam jak, jako singiel, ale teraz już od, od kilkunastu już lat razem z moją żoną, od niedawna z moją córeczką, także to już jest, to nie jest taki wyjazd, że się pakuję w dwie torby i jadę na drugi koniec Polski, tylko to wszystko trzeba przemyśleć i, i tutaj też jest duże poświęcenie ze strony mojej rodziny, bo, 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 bo się poświęciła, bo jeździ ze mną, <laughs> gdzie im nie powiem, tak trochę śmiesznie, teraz troszeczkę stabilizacji, bo, bo w Lublinie już tak naprawdę planujemy spędzić dłuższy okres, ale oczywiście w sporcie nigdy nic nie wiadomo i, i dalej gdzieś mamy z tyłu głowy, że będzie się to wiązało z jakimiś wyjazdami, ale tak to jest ta taka główna trudność, że nie można sobie coś zaplanować na kilka lat w przód, bo, bo nigdy nie wiadomo, jak te kluby będą funkcjonowały, czy akurat twoja dana osoba będzie pasowała do tego klubu, czy trener będzie ci chciał, czy ty będziesz chciał być w tym miejscu i, i, i to się tak właśnie, to są te minusy, te wieczne wyjazdy.
Czyli jak na razie planujesz zostać w Lublinie? Wspomniałeś, że masz jeszcze kontrakt dwa lata, teraz przedłużyłeś.
Dokładnie, jeszcze dwuletni kontrakt przede mną, także, także na dwa lata wiem, co będę robił przynajmniej.
Czyli podoba Ci się to miejsce jednak.
Zdecydowanie się podoba. Druga sprawa, że osiągnęliśmy świetny sukces w tym sezonie Wicemistrzostwo Polski, co też jest wielką sprawą, bo, bo też po to się gra w koszykówkę, fajnie się spędza czas na boisku, ale gdzieś tam na końcu jak są te medale, to to jest to, co nam oddaje po tych, po tych latach ciężkiej pracy. Było zadowolenie ze strony trenera, ze strony prezesa, więc bardzo szybko dogadaliśmy się, żeby te kolejne dwa lata przedłużyć i z czego też jestem bardzo zadowolony.
Także gratulacje tego przedłużenia kontraktu.
Dziękuję bardzo.
Przejdźmy teraz troszkę do kariery z innej perspektywy. Grałeś w reprezentacji trzy na trzy w koszykówkę i nie ukrywam, że ja nie jestem specjalistą od koszykówki, pewnie moi widzowie też nie, więc może nam coś opowiesz, czym to się różni.
Generalnie dyscyplina trzy na trzy, ona była kiedyś taką dyscypliną trochę niszową, bo to była taka dyscyplina wzięta z ulic. To było takie typowe, jak się kiedyś ludzie, zdecydowanie częściej kiedyś, z, z, za bardzo ubolewam, po prostu spotykali się gdzieś tam na orlikach, na, na, na takich betonowych boiskach i tam sobie grali trzy na trzy na jeden kosz. I troszeczkę z, zrobiono z tego taki bardziej masowy sport. Ta dyscyplina od dwóch Igrzysk Olimpijskich właśnie weszła do planu Igrzysk Olimpijskich, dlatego to jest coraz bardziej taki sport raz, że medialny, a dwa, że, że, że taki stricte zawodowy. I też w Polsce od kilku lat zaczęli powoływać reprezentację Polski trzy na trzy. Udało, udało mi się być na, na kilku zgrupowaniach, na kilku turniejach. Także dla mnie ogólnie to jest taka, na tą chwilę jeszcze, to jest taka troszeczkę, ja to traktuję jako coś dodatkowego we wakacje, tak? Że, że kończę swój sezon pięć na pięć, na którym jestem w pełni skupiony. Jeżeli kończę szybciej sezon, bo nie zawsze się uda awansować do play-offów i gdzieś ten sezon kończy się w okolicach maja, to wtedy mam czas właśnie, żeby te, te, te dwa miesiące się poświęcić jeszcze do tej koszykówki trzy na trzy, co mi sprawia jeszcze więcej radości, bo też jest bardzo fajna dyscyplina sportowa. A do tych różnic, no to wiadomo, gra się na jeden kosz, często to są dyscypliny trzy na trzy, zależy, żeby miejsca rozgrywania turniejów były na zewnątrz. Także to jest taki dodatkowy atut, żeby była bardziej dostępna dla ludzi. Tam często te wszystkie imprezy nie są biletowane, więc po prostu oni potrafią rozłożyć boisko w centrum jakiegoś europejskiego miasta, w stolicy, na środku, na rynku, rozłożyć to boisko i żeby ludzie właśnie przechodni podeszli, zatrzymali się, zobaczyli, co to jest i żeby zarażać, zarażać tym sportem, tą koszykówką trochę inną, ale dalej koszykówką ludzi, którzy na co dzień nie mają wstępu na halę, bo nawet nie wiedzą, że jakaś drużyna czasami istnieje w danym mieście. Także bardzo fajna odskocznia, dalej sport, dalej bardzo, można powiedzieć, jeszcze bardziej wyczynowy, bo tam naprawdę kawał zdrowia można zostawić na tych spotkaniach. A ja to bardzo lubię, więc zawsze jak jest jakieś powołanie, to, to, to zawsze się stawiam i staram się walczyć o najwyższe cele razem z reprezentacją.
Także bardzo to podziwiam, bo jednak to jest też promocja twojego sportu, wszyscy to cenimy. I wspomnij mi troszkę o twoich rytuałach, jakie masz emocje przed, po meczu, jakieś masz specjalne takie rytuały, które robisz.
To znaczy rytuały, no tyle już jestem w tym, że, że każdy gdzieś tam, można powiedzieć, od tego wieczoru, dzień przed meczem zaczyna już się skupiać na tym spotkaniu. No, rytuałem może być bardzo zbliżone posiłki, no bo to też jest ważne, nie? Zawodnik świadomy, a coraz więcej jest takich, wie, co trzeba zjeść odpowiedniego, już zaczynając powiedzmy od tej kolacji. Potem taki przykładowy może mecz się opiszę, powiedzmy rozgrywany w sobotę o siedemnastej trzydzieści, także gdzieś tam kolacja i bardzo dobry sen dzień przed jest bardzo ważne. Zawsze wstajemy, wstajemy rano i gdzieś w okolicach dziewiątej, dziesiątej jest taki trening rozruchowy, żeby jeszcze sobie w ostatnim momencie obejrzeć jakieś wideo z zawodnikami, z naszym przeciwnikiem, żeby obrzucać kosze jeszcze, oddać kilka rzutów, przelecieć na szybko taktykę, żeby sobie przypomnieć ten, ten plan meczowy. Potem wracamy do domu, obiad, drzemka i, i tak naprawdę już od dwóch godzin do półtorej godziny przed meczem jesteśmy na hali, przebieramy się, rozgrzewka, no i tutaj już naprawdę każdy ma dla siebie te, te czterdzieści pięć minut na swoją indywidualną. Ja sobie oddaję tak naprawdę jak najwięcej takich rzutów, które będę oddawał na meczu. Zaczynam gdzieś tam tą rozgrzewką spod kosza, żeby, żeby trochę wyczuć jeszcze piłkę przed samym meczem. W miarę rozgrzewki się oddalam, oczywiście przy tym wszystkim jest odpowiedni stretching, odpowiednia rozgrzewka i gdzieś tam na, na czterdzieści minut drużyna się zbiera w szatni, trener nas zbiera, mamy taką ostatnią przemowę i po tej przemowie tak naprawdę na dwadzieścia minut do meczu wychodzimy na taką zespołową rozgrzewkę i już czekamy na pierwszy gwizdek i mecz się toczy. No a co do emocji po meczu, to jest dużo zależne od wyniku ostatecznego. Ja też jestem osobą, która, no uważam troszeczkę mój minus, nie śpi po meczach, bo bardzo dużo rozmyśla, rozpamiętuje, co się wydarzyło, co się mogło zrobić lepiej, co, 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 co nie było tak na, na tym poziomie, na którym oczekiwał, żeby było. I, i gdzieś te noce, dzień po są nieprzespane, yy, głównie nieprzespane, w, w, jeżeli chodzi o moją osobę.
No i tak to się już przez te kilkanaście lat takim rytmem toczy, więc no nic szczególnego tutaj nie ma, ale, ale są takie może małe smaczki. Wiadomo, najważniejsze gdzieś tam dobra muzyka na słuchawkach odpowiednio, która cię zmotywuje na to spotkanie. I myślę, że każdy zawodnik ma jakieś takie swoje mniejsze lub większe rytuały.
Wrócę jeszcze na chwilkę do dzieciństwa, przepraszam cię też, że tak <laughs> o nie zahaczam. Kto był twoim idolem?
Zawsze to podkreślałem, że moim idolem był mój tata, bo, bo ja widziałem, jak on grał, on, on mnie pchnął do tej dyscypliny. Zawsze mi imponowało to, jaki był człowiekiem, jak zawsze ciężko pracował na to, na to co, co uzyskiwał koniec końców i, i gdzieś tam wychował mnie na takiego człowieka, że ja nigdy nie byłem jakimś największym talentem spośród wszystkich i, i, i gdzieś tam to zawsze staram się gdzieś tam młodym ludziom powtórzyć, że to nie zawsze jest to, że ty musisz być najlepszym zawodnikiem w wieku dwunastu, trzynastu, czternastu lat, żeby spokojnie dać sobie szansę, dalej ciężko pracować, a nawet jak masz ten talent i widzisz, że już ci wychodzi, to, to nie osiadać na laurach, tylko dalej ciężko pracować, bo nigdy nie wiesz, kiedy twój organizm zaskoczy, kiedy, kiedy będziesz miał ten pik tej swojej, swoich wyników, swojej kariery. Także no nigdy się nie poddawać, wierzyć do końca i cały czas ciężko pracować, bo bez tego naprawdę można być niesamowitym koszykarzem w wieku, tak zaznaczyłem, czternastu piętnastu lat, ale, ale bez tej ciężkiej pracy często bardzo szybko się kończy, odpada, a, a ci, co ciężko pracują, gdzieś tam na koniec się przebijają do tej seniorskiej koszykówki i, i, i tworzą niesamowite kariery.
Zapytam jeszcze troszkę o twój styl w ogóle, bo już tak powoli kończąc. Ty bardziej jesteś takim, który budował swoją karierę, czy coś walczył, żeby dojść do tego celu?
To znaczy budować, to każde, budować to jest takie ciężkie słowo, bo, bo ciężko sobie zaznaczyć jakiś plan. Oczywiście teraz w dzisiejszych czasach ta koszykówka i ten rozwój zawodników i wiedza ogólna poszła bardzo mocno do przodu i ci, ci chłopcy, którzy teraz właśnie mają te czternaście piętnaście lat, jeżeli już są odkryci jako jakieś talenty, to bardzo często wyjeżdżają z Polski do, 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 do jakichś szkółek europejskich czy też do Stanów Zjednoczonych i, i, i chwała im za to i niech, niech jak najwięcej młodych polskich zawodników wyjeżdża i, i się szkoli poza granicami naszego kraju, bo to przynosi niesamowite efekty. Ja bardziej jeszcze w tamtych czasach aż takich, takiej wiedzy nie było, też, też no ja muszę zaznaczyć, że my w Tarnowie mieliśmy po trzy treningi w tygodniu. Ja wyjechałem do szkoły mistrzostwa sportowego w Sopocie i mieliśmy dwa treningi dziennie, także to już był dla mnie okrutny przeskok, a co dopiero później gdzieś pnąc się w tej, w tej przygodzie z koszykówką do wyższych lig i do ekstraklasy. Także gdzieś tam zawsze pracowałem nad tym i nigdy się nie poddawałem i czekałem na swoje szanse. Nigdy się nie zniechęcałem, oczywiście zawsze są słabsze dni, zawsze jest taki dzień, gdzie człowiek by już powiedział sobie, mam dość, chcę, chcę być tak jak moi znajomi, czyli iść na studia i żyć sobie takim życiem fajnym, chodzić do normalnej pracy, mieć wolne weekendy, ale, ale człowiek szybko gdzieś tam wyrzuca te myśli z głowy i, i dalej walczy o swoje i myślę, że takim, taką osobą jestem i takim zawodnikiem zawsze byłem, że Czy grałem dwadzieścia minut na parkiecie, czy to było pięć minut, nigdy się nie zrażałem, zawsze, zawsze chciałem jak najwięcej i zawsze nie liczyłem, że ktoś mi da za darmo, zawsze chciałem jakoś tam ciężką pracą się, się odpłacić i to też myślę, że przyniosło mi na dzień dzisiejszy jakieś efekty i dalej będę się tego trzymał.
Czyli zahaczysz tutaj głównie o tą ciężką pracę i gdybyś ty teraz miał coś powiedzieć do młodych koszykarzy, którzy chcą rozwijać swoją karierę, co byś im powiedział oprócz właśnie tej ciężkiej pracy?
Ogólnie ciężka praca to jest podstawa, ale to też nie można się nigdy poddawać. Tak jak wcześniej zaznaczyłem, że można być w wieku dwunastu lat najlepszym zawodnikiem swojej kategorii wiekowej, ale to nie wróży tego, że potem twoja kariera będzie nie wiadomo jaka i że ty będziesz tym jedynym, który się wybił. Często ci, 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 ci zawodnicy gdzieś, gdzieś z tej drugiej linii, którzy może nie wybijają się na początku, ale, ale jeszcze raz zaznaczę, ciężko pracują i mają w tą wiarę i, i są pokorni i czekają na efekty, czasami bardzo długo, ale czekają na nie, są cierpliwi, to oni gdzieś tam te ich kariery potem koniec końców lepiej wyglądają. Także nie można się zrażać, trzeba, trzeba na pewno podejść z pokorą do wszystkiego i, i, i fajnie jak jest talent, ale, ale trzeba sobie też dużo wypracować w życiu, wytworzyć sobie taki charakter, który się nie boi ciężko pracować i, i, i myślę, że to jest taka główna, yy, główna moja myśl do tych młodych ludzi. Jeżeli robią to, co kochają, to już jest fajnie, ale jeżeli chcą yy, z tego potem w przyszłości tworzyć jakieś kariery, to naprawdę nie ma się to zrażać jakimiś niepowodzeniami małymi i, i jeszcze raz powtórzę, ciężko pracować.
Dziękuję Ci bardzo, Filip. Tyle ode mnie.
Dziękuję bardzo.
Życzę powodzenia, zdrowia i miłego treningu dzisiaj.
Bardzo dziękuję.